Cześć internecie, ja jestem Teavee, witam was w kolejnym, już chyba siódmym, ósmym odcinku z Reksia i Czarodziejów. Jak widzicie, jesteśmy właśnie z Królową Śniegu, która ma dla nas zadanie, a jakie?
Zapytaj o Chrumburaka.
Albo my mamy do niej pytania, o, to tak też może być.
Hał, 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 hał.
Jestem pewna, że Chrumburak pojawi się we właściwym momencie naszej przygody, jak na wieprza ma niesamowite wyczucie czasu. <laughs>
Zapytaj o krainę bajek.
Okej.
Hał, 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 hał.
Oj, złe to czasy dla krainy bajek, bardzo złe. Nie dosyć, że roztopił mi się pałac wraz z górą lodową, na której stał, to jeszcze wszyscy zamienili się w żaby.
Zapytaj o żaby. Hał, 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 hał.
No więc wszyscy są teraz żabami i nie wiadomo dlaczego, a także co z tym zrobić.
Okej, to niedużo nam powiedziałaś.
Zapytaj o drób chaosu. Hał, hał.
Słyszałam o tych potworach. Zdecydowanie nie są z naszej bajki. Kto wie, może one za tym wszystkim stoją.
Drób chaosu zmienił was w żaby, no co ty.
Zapytaj o to, czy możesz jej jakoś pomóc. Hał, hał.
O, zdecydowanie. Mam dla ciebie, Reksiu, dwa zadania. Po pierwsze, coś nie pozwala mi zamrozić mojej góry. Znajdź i wyeliminuj przyczynę. Jak się z tym uporasz, zdobądź dla mnie, uwaga, nowy, wspaniały pałac. Mianuję cię królewskim inspektorem.
Zapytaj o problemy z zamrażaniem góry.
Dzięki.
Hał, hał.
Co próbuję rzucić czar zamrażania, to po chwili wszystko spływa. Tak jakby ktoś od spodu wszystko podgrzewał.
No to nasz smok, to on jest winowajcą.
Zapytaj o problemy z pałacem. Hał, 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 hał.
Jak się mieszka w lodowym pałacu, to niestety trzeba się liczyć ze specyficzną fizyką budowli. No i któregoś pięknego dnia obudziłam się miast na łóżku skutego lodowca w kałuży Włocka. W dodatku jako żaba z wadą wymowy.
Najgorzej.
Oczekuję, że zdobędziesz i dostarczysz mi nowy, lepszy pałac, inspektorze Reksiu.
No ja mam nadzieję. Mam nadzieję, że zejdzie sam. Dobrze. Uff, no dobra.
A to insza inszość. W czym mógłbym pomóc?
Chodzi o to, żebyś przestał ziać ogniem, bo roztopiłeś górę i pałac Królowej Śniegu.
Bardzo bym chciał. Niestety jakiś, nie powiem kto, cały czas faszeruje mnie siarką.
A to drań.
Znajdźcie gagatka i pozbądźcie się raz na zawsze tej jego siarki. To przestanę roztapiać elementy krajobrazu.
Czyżby Szewczyk?
Słowo smoka.
No to idziemy tutaj pouczyć Szewczyka. I powiedzieć, że to on tutaj mąci. Potwornie.
I hop, sasa. A to co za beczka? Co tam trzymasz, Szewczyku? Niestety, to tajemnica. Tajemnica, która nie ma nic wspólnego z żadnym smokiem.
Mhm. Czyli jak już zabraliśmy, to wszystko będzie w porządku?
Znajdźcie gagatka i pozbądźcie.
Mamy siarkę, tylko nie wiemy, jak się jej pozbyć na dobre. Niech sobie smok wyobrazi, że odpowiedzialnym za to trucie siarką był nie kto inny, a sam Dratewka Szewczyk.
Niemożliwe. Aha, i my musimy jakoś wymyślić, żeby się pozbyć tego, tak?
Znajdźcie gagatka i pozbądźcie się raz na zawsze tej jego siarki. To przestanę roztapiać elementy krajobrazu. Słowo smoka.
Ehe. No dobra.
Jest!
Co jest? No mamy tam iść. Dobra, to tak. To tu możemy iść, czy nie? Chyba nie. No to idziemy tutaj w takim razie. Aha, no tutaj nic nie zrobimy w tym momencie. Jakoś pozbyć się siarki, tak? No ta jest zadowolona, ta już chyba nic od nas nie chce. Z Szewczykiem też już nie możemy pogadać.
Zostawcie moje...
Tutaj coś?
Widzę wejście do piwnicy, ale kompletnie zawalone marcepanem.
Ta jest zadowolona. Ta potrzebuje krasnoludków. No ta też jest zadowolona ogólnie. Chłopaku, bo ja nie wiem, co mam z tym zrobić.
Mamy siarkę, tylko nie wiemy, jak się jej pozbyć na dobre.
Są sposoby, niekoniecznie popularne akurat tu, w krainie bajek. Czy wiecie, że siarka jest łatwopalna?
Aha.
Niech sobie smok wyobrazi, że odpowiedzialnym za to trucie siarką.
Aha, w sensie ty sugerujesz, że mam gdzieś indziej lecieć, tak? No dobra. Aha, no i znowu nie tu. <laughs> Ja to się gubię szybko. No dobra, no to co? No to jedziemy do tego tam innego miejsca.
I ruszyli.
A! Zapomniałam, bo tutaj są sterowanie. Ale ogólnie to mi się podoba ten system i nie męczy mnie, wiecie, nie mam tak, że ojej, mam nadzieję, że to ostatni raz lecimy, tak jak z Drobem Chaosu albo ze Smokrętem. Jest to spoko.
Reksiu!
O dziwo. Nawet jeśli nie do końca mi to wychodzi w tym momencie, ojej. Uważaj, Kretes.
To już było zbyt wiele.
No, no wiem.
Naraz ktoś kliknął przycisk Restart i niestety trzeba było zacząć całą przeprawę od początku.
Oj, wiem, wiem. No. Jeszcze raz lecimy.
I ruszyli.
No i też nie czuję takiego, wiecie, że nie chce mi się, jak przegrywamy.
Ratunku! Ja nie chcę!
To jest takie, no okej.
Reksiu!
Znowu zapomniałam spojrzeć, o której zaczęłam nagrywać.
Oj, oj, oj!
Pójdziemy przy okazji nauczyć się kolejnego zaklęcia, jak już będziemy w Magix.
To już było zbyt wiele dla dzielnego psa.
Oj, oj.
I ruszyli.
Teraz się skupiam, wiecie? Wiecie, nie? Wiecie, że jak się nie odzywam, to się skupiam. No dolećmy już, dolećmy już, to już pora.
To już było zbyt wiele dla dzielnego psa.
No kurczę.
I ruszyli.
No kurczę, no jak ja już teraz ten, wiecie co, to już sobie zrestartuję.
Naraz ktoś kliknął przycisk Restart i niestety trzeba było zacząć całą przeprawę od początku.
Nie wiem, czy niestety.
I ruszyli.
Dobrze, że jak Kretes obrywa, to nie ja.
Ja tu robię?
Niech to już będzie koniec tego. Przygody naszej, w sensie tej podróży.
Nie, nie, ałała!
Przygody to jeszcze nie, ale podróży to już by mogło być.
O matko!
Kretes mnie ciągnie, no ej.
O, ratunku! Oj, oj, oj!
Kurde. Zaczął mi Kretes przeszkadzać dosłownie.
To już było zbyt wiele dla dzielnego psa.
No już niech się kończy, teraz już by mogło.
O matko!
To już było zbyt wiele dla dzielnego psa.
Kurczę. No niech już będzie koniec, gdzie to się kończy?
O matku! O, Oj!
To już chyba koniec, co?
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
No. <laughs> Wow, ale to było długie.
Widzę magik przed nami.
To dobrze. To idziemy. Idziemy do Serpentusa Snake'a. A potem polecimy tam dalej. Tu, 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 tu.
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru.
Bo będziemy się bronić przed muchami.
Ochrona przed... Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina. Oto symbol czaru, ochrona przed plagą much.
Tak, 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 dobra. Czekaj, bo... Dobra.
Bardzo dobrze. Za chwilę mój magiczny manekin spróbuje cię zaatakować. Wykonaj prawidłową zasłonę.
Dobrze, że nie trzeba tego jakoś dokładnie robić.
Doskonale. Spróbuj jeszcze raz.
Nie, już wystarczy, już wystarczy.
Obawiam się, że nie jesteś jeszcze gotowy na naukę kolejnego czaru.
No dobra. No to lecimy dalej. Ku przygodzie. A nie pamiętam, czy to jest ostatni profesor, czy jeszcze jeden będzie. Chyba jeszcze jeden? Nie pamiętam. No nic. Tutum, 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 tum. To lecimy do Bobroru.
Hał, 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 hał. No chyba żartujesz.
I ruszyli.
Ojejku, jejku, jejku.
I ruszyli.
Oj, oj, oj.
Dobra, na razie nie idzie aż tak źle.
Oj.
Idzie całkiem w porządku.
Oj, oj, oj.
Wow!
Ałała. O, matku.
Kurczę, no tu, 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 tu.
O, ratunku.
Tu, tu, tu. O. Tu, tu, tu.
Ja nie. Au. O, ałała.
Tu. Tu. Spokojnie dolecimy w jednym kawałku. Już chyba dolatujemy powoli.
Ałała.
Mam nadzieję.
O,
Dobra, doleciliśmy.
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Daliśmy radę. Jest spoko.
Przed nami Bobror.
Bobror.
Tak oto nasi bohaterowie po kolejnych perypetiach wylądowali w krainie Bobror, gdzie ponoć zaległy cienie.
No, zobacz, Reksiu. Zaległy tu cienie.
Nagle...
O nie, to co to jest? To nie jest drób chaosu.
Upiorna kura zagdakała po raz ostatni i zapadła się pod ziemię.
Upiorna kura. To jest upiorna kura. O!
No dobra, 9 dla ciebie, Bobromirze.
O, dzięki, Bulbo.
Mimli dostanie 7. A dla ciebie, Lovelasie, wychodzi mi, że 3.
Lovelas!
Jak to?
Przykro mi. To mój druh Bobromir, słynny siekacz, który prowadzi nieustającą walkę bobra ze złem.
<laughs> Bobra.
No bardzo mi miło. Jestem Kret Krete, za to dzielny pies Reksio.
Jestem Bulbo Bagniś, skromny hommit podróżnik.
No bardzo mi miło. Jestem Kret Krete, za to dzielny pies Reksio.
A tu mamy...
Ten pan to Mimli, znany stąd, że roztacza wokół siebie szczególną aurę.
No bardzo mi miło. Jestem Kret Krete, za to dzielny pies Reksio.
Okej, i?
Poznajcie mężnego Lovelasa! Każda wiewióra chciałaby go za męża.
Nie no, na pewno.
No bardzo mi miło. Jestem Kret Krete, za to dzielny pies Reksio.
Okej, to my panów zostawimy na razie.
Dzień dobry panom. Szukamy czarodzieja Barandalfa Białego.
A.
My też.
Może poszukajmy razem.
Może uformujmy drużynę?
Wyruszmy na wyprawę.
To doskonały pomysł, Bobromirze.
Ruszajmy! Musimy dotrzeć do brzegu rzeki Mandoliny.
Widzicie ten znak na niebie?
Tę wskazówkę?
No widzę.
To na pewno jakiś znak.
Jakaś wskazówka.
Słusznie, Mimli, podążajmy za nią.
Hej, tu jest jakiś głęboki jar. Oj, nie przejdziemy.
Ała, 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 jeżyny!
Okej. Gdzie oni są?
Hej, tu jest jakiś głęboki jar. Oj, nie przejdziemy.
Gdzie wy jesteście? Tu jesteście.
Ała, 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 jeżyny!
Hej, tu jest jakiś głęboki jar.
Ach!
Oj, nie przejdziemy.
A tu przejdziecie?
Ała, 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 jeżyny!
Hej, tu jest jakiś głęboki jar. Oj, nie przejdziemy.
Dobra, ale tu przejdziecie. Dobra, daliście radę chyba.
Au, au, au.
Nie?
Ja tędy nie idę.
Hej, tu jest jakiś głęboki jar. Oj, nie przejdziemy.
To tędy. O, doszliśmy.
Doszliśmy?
No, przed nami malownicza rzeka Mandolina.
Bulbo nie mylił się. Drużyna wkroczyła do jakże malowniczej doliny rzeki Mandoliny.
Chyba obawiam się, że musimy się przeprawić na drugą stronę.
Chyba tak.
Bobromirze, przyjacielu.
Tak, Lowelasie, przed nami przeprawa. Wejdę do wody i będę pchał tę oto łódkę. Uwaga, naraz do łódki wejdą nie więcej niż dwie zwierzę.
Ojej, widzę orki! Patrolują rzekę. Uważaj, Bobromirze, żeby w nie nie wpłynąć.
Przepraszam, ale nie pozwolę, byś mnie zostawił na jednym brzegu z Nimlim i jego <laughs> aurą. Nie, nie pakuję się do tej łódki razem z Lovelasem. Jeszcze się pokuję.
Nie, nie, Kretes, jesteś uciążliwy.
W żadnym wypadku nie zostanę tu na brzegu z Lovelasem.
Nie zostawiajcie mnie tu razem z Reksiem! Boję się, że mnie pożre!
Przepraszam, ale nie pozwolę, byś mnie zostawił na jednym brzegu z Nimlim i jego <laughs> aurą.
No dobrze. To może Lovelasa na razie zostawimy. O nie!
W ramach odwiecznej walki Bobra ze złem, Bobromir spróbował staranować orki i niestety trzeba było zacząć całą przeprawę od początku.
Dobra, Reksio i Kretes, chodźcie. I szybko, szybko, szybko.
W ramach odwiecznej walki naraz ktoś kliknął przycisk Restart i niestety trzeba było zacząć całą przeprawę od początku.
No kurczę. Dobra, zaczynam od Reksia i Kretesa. Niech orka przepłynie. Dobra. Orka przepłynęła. Zostawiamy Kretesa i Reksia. Teraz weźmiemy tego cudaka. Dobra.
Nie zostawiajcie mnie tu razem z Reksiem!
I wrócimy po tam.
Boję się, że mnie pożre!
Aha. No dobra, no to Reksia weźmiemy ze sobą w takim razie. Dobra. Reksio zostanie tu. Weźmiemy ich. Tylko niech ta orka przepłynie. Dobra. Okej. Tych wysadzimy. Weźmiemy Kretesa. Do Kretesa weźmiemy Reksia.
O, i wszyscy będą, i wszyscy zadowoleni.
W końcu, po licznych przepychankach, drużyna w komplecie stanęła na drugim brzegu Mandoliny.
Nie takich licznych, panie narratorze.
No dobrze. I co dalej?
Dalej droga prowadziła dla odmiany przez las.
Dla odmiany musimy dotrzeć do skraju lasu. Podążajmy za znakiem!
Za znakiem!
Ała, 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 jeżyny!
Hej, tu jest jakiś głęboki jar! Oj, nie przejdziemy!
W sensie tu mamy przejść?
Hej, tu jest jakiś głęboki jar!
Chyba tak, ja ich w ogóle zgubiłam.
Oj, nie przejdziemy!
Au, au.
Martwi mnie to bagno przed nami.
Znaku, znaku!
Dobra, dobra.
Tędy nie przejdziemy!
Przesławna kopalnia Maria?
Jak to nie przeszliście?
Ała, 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 ała.
Dobra, daliście radę, widzę.
Wspaniały pas, Lowelasie.
To szal, nie pas!
Dobra, tędy chyba ciężko.
Ała, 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 jeżyny!
Znaku, przesuń się!
Dobra, dobra.
Nijak tędy nie przejdziemy. Martwi mnie to bagno przed nami.
Ja tędy nie idę.
Martwi mnie to bagno przed nami.
To może tędy?
Znaku, znaku! Tędy nie przejdziemy!
No to którędy wy chcecie?
Martwi mnie to bagno przed nami.
Paki.
Au, au.
Coś mi tu narzekacie za bardzo chyba.
Ała, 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 jeżyny! Znaku, znaku! Tędy nie przejdziemy!
Martwi mnie to bagno przed nami.
Dobra.
Znaku, przesuń się! Nijak tędy nie przejdziemy.
Ała, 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 jeżyny!
Martwi mnie to bagno przed nami.
Hej, tu jest jakiś głęboki jar! Oj, nie przejdziemy!
Jak ja mam was tam zaprowadzić?
Znaku, znaku! Tędy nie przejdziemy!
Może dołem? Chodźcie tędy.
Ja tędy nie idę. Ja tędy nie idę.
Idziesz, idziesz, chodź.
Au, au.
Dobra, na razie nie narzekają aż tak. Dobra, doszliśmy chyba.
No nareszcie.
Tak, daliśmy radę.
Nareszcie drużyna dotarła tam, gdzie chciała dotrzeć.
O, to chyba tu.
Albo mi się wydaje, albo nasza drużyna zatoczyła pierścień.
A mnie się zdaje, że poszliśmy tam i z powrotem.
Zaraz, zaraz, a co ja tu mam w kieszeni?
Uwaga, słyszę, że ktoś się zbliża.
<gasps>
Niemożliwe.
Nie może być!
To Barandalf! Barandalf Biały!
Barandalf! O nie, jak to się stało?
Barandalf? Tak, chyba rzeczywiście tak mnie kiedyś zwano.
Barandalfie, czy mógłbyś nam w czymś pomóc?
Czy mógłbym pomóc? Tak, chyba rzeczywiście mógłbym pomóc.
Zapytaj o drób chaosu. Hał, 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 hał.
To upiory kurhanów, gęsichanów i kaczek chanów. Ich pojawienie się to znak, że zło odradza się w krainie Bobror. Nadchodzi zmierzch pewnej ery, a z tego co mi wiadomo, nie powinien. Innymi słowy, ktoś tu mocno mąci.
O psia moc!
Zapytaj o tego, który tak potwornie mąci. Hał, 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 hał.
Zapytajmy zatem.
Tak, czas najwyższy odkryć, kto za tym wszystkim stoi. Czas zacieśnić pierścień podejrzeń. Spróbujcie je wszystkie zgromadzić i jakoś ze sobą związać. Ja wiem tylko jedno. Posłuchaj, na pewno jedna, ale tylko jedna część jego stroju jest niebieska.
O matko!
Czyli to nie jesteś ty. To słuchajcie, w tym momencie będziemy sobie kończyć odcinek. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz komentarza. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku.
Trum, trum.
Jak nie Kretes, to baran. Pa, pa!